Podczas wyborów Miss Supranational ponownie spotkała się finałowa trójka z Tańca z Gwiazdami. Prowadzącymi był Damian Kordas, Sandra Kubicka, a ty dzisiaj jako gość muzyczny. To fajne, że tak kontynuujecie to.
Ja myślę, że bardzo jestem dumna przede wszystkim z nas, że każdy tutaj mógł jakoś zaznaczyć się i wystąpić w taki wspaniały sposób. No, wiem, że Damianowi ja wczoraj mnie tutaj nie było, ale słyszałam, że poszło mu świetnie, także gratuluję mu. Dzisiaj Sandrze też idzie fenomenalnie, jest wyluzowana, swobodna, no jak ryba w wodzie, także wspaniale. A poza tym ma świetny akcent i mówi tutaj po angielsku, także no idealnie, idealnie się wpasowała. Ja miałam okazję właśnie zaśpiewać. Było to dla mnie w sumie tak samo stresujące jak każde wystąpienie w Tańcu z Gwiazdami, bo to jest tak, że przygotowujemy coś ileś czasu, potem się wychodzi na zaledwie 2 minuty i koniec! A to był utwór, który śpiewałam po raz pierwszy, także to była moja premiera z tym utworem. I trochę jeszcze jestem w szoku, że już jest po, <laughs> szczerze mówiąc.
Jakiś stres w związku z tym towarzyszył tobie przed występem?
Tak, oczywiście zawsze się stresuję, że nie wiem, coś nie wyjdzie, że zapomnę tekstu, że podwinie mi się noga, no jakkolwiek, to jest wszystko na żywo, ale to jest najbardziej fascynujące w tym zawodzie, że to jest na żywo i dlatego ja tak bardzo to kocham. Kocham teatr, kocham właśnie wystąpienia na scenie, śpiewanie, taniec, naprawdę, odnajduję się w tym.